Jest, jest Szczypson, jest, jest. Mam was cały czas, nawet jak zgasną światła. Prawda, cały czas, nie ma i to już do diabła. Ziomale, ja to marka, razem tworzymy coś więcej. I zanim zapadnie klamka, każdy będzie miał diamenty na
Choć minęło parę lat, dalej mam przy sobie stary skład. Chcę to jeszcze raz przeżyć, jak mam niby cofnąć czas.
Stabilny jak złoto, stabilny mam motto. W głowie mam jak foto, zapisany stary vibe.
Kiedyś nie miałem tej presji, cofnąć się nigdy nie mogę. Czułem się dwa razy lżejszy, przynajmniej o łatkę zielone. Lecieliśmy ciągle po więcej i nie chodzi tu o mamonę. Ten świat jest zepsuty w tej wersji, nie będę jak on, więc tylko przychodzę. Jak jadę z ziomami, nie patrzę za siebie. Jak długo przeżyję w tej dżungli, nikt nie wie. My dookoła i sępy na niebie, więc nie ufam ludziom i tego nie zmienię. Idę na imprezy, do muzy się lepiej. Robię to, co czuję i robię to lepiej. Widzę, że mi z wiekiem przyszło, to walczę i razem z ziomami puszczamy tą wersję.
Mam was cały czas, nawet jak zgasną światła. Prawda, cały czas, nie ma i to iść do diabła. Ziomale, ja to marka, razem tworzymy coś więcej. I zanim zapadnie klamka, każdy będzie miał diamenty na ręce.
Choć minęło parę lat, dalej mam przy sobie stary skład. Chcę to jeszcze raz przeżyć, jak mam niby cofnąć czas.
Stabilny jak złoto, stabilny mam motto. W głowie mam jak foto, zapisany stary vibe.
Kiedyś to piłka i berek, w tym samym składzie kręcimy aferę. Kiedyś to jedyne, co miałem w głowie, to żeby czym prędzej złapać za kamerę. Czułem, że to moja pasja, wtedy nie liczyła kasa.